Mówiłam tobie już pięćdziesiąt kilka razy, żebyś już poszedł sobie, przecież pada deszcz. To takie śmieszne stać tak blisko twarz przy twarzy. To jest naprawdę niesłychanie śmieszna rzecz. Żeby tak patrzeć, patrzeć, kto to widział. Żeby pod deszczem taki niemy film bez słów. Żeby tak rękę w ręku trzymać, kto to słyszał. A jutro przecież się spotkamy tutaj znów. I tak się trudno rozstać, i tak się trudno rozstać, bo nawet jeśli czasem pada, to niech pada. I tak się trudno rozstać, i tak się trudno rozstać. Nas zaczarować musiał tutaj chyba deszcz. I tak się trudno rozstać, i tak się trudno rozstać, bo nawet jeśli czasem pada, to niech pada. I tak się trudno rozstać, i tak się trudno rozstać. Nas zaczarować musiał tutaj chyba deszcz. Na Żoliborzu są ulice takie śliczne, takie topole, a w topolach taki wiatr. Gdy przyjdzie wieczór, świecą światła elektryczne. I tak mi dobrze, jakbym miała osiem lat. Mówisz, kochana, ja ci mówię, mój kochany. I tak chodzimy i na przełaj, i na skos. A w tej ulicy, która idzie na Bielany, jest tyle świateł, jakby Chopin nucił coś. I tak się trudno rozstać, i tak się trudno rozstać, bo nawet jeśli czasem pada, to niech pada. I tak się trudno rozstać, i tak się trudno rozstać. Nas zaczarować musiał tutaj chyba deszcz, deszcz, deszcz. I tak się trudno rozstać, i tak się trudno rozstać, bo nawet jeśli czasem pada, to niech pada.
I tak się trudno rozstać, i tak się trudno rozstać. Nas zaczarować musiał tutaj chyba deszcz. Ja na początku przez trzy lata byłam w Łodzi, a teraz tutaj mam posadę w A W F. I byłam sama, potem zaczął on przychodzić. Pracuje w radio muzykalny jak sam śpiew, więc czasem z nim piosenki różne nucę. On czasem skrzypce weźmie, na nich dla mnie gra. A co wieczora na Żoliborz autobusem do tej topoli, która nas tak dobrze zna. I tak się trudno rozstać, i tak się trudno rozstać, bo nawet jeśli czasem pada, to niech pada. I tak się trudno rozstać, i tak się trudno rozstać. Nas zaczarować musiał tutaj chyba deszcz, deszcz, deszcz. I tak się trudno rozstać, i tak się trudno rozstać, bo nawet jeśli czasem pada, to niech pada, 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 pada. I tak się trudno rozstać, i tak się trudno rozstać. Nas zaczarować musiał tutaj chyba deszcz, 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 deszcz.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dziś w naszym cyklu historii warszawskiej piosenki piosenka bardzo śliczna, bym powiedziała. Ja ją tak widzę jako bardzo śliczną. Szpilmanowska, napisana muzyka przez Władysława Szpilmana, tekst przez Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego, bardzo poetycko, i, ale zarazem tak dla ludzi.
Ale wspinamy się na same wyżyny, jeżeli chodzi o, o i tak, i, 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 i autorstwo.
Same wyżyny, rzemiosła, rzemiosła. Tak, tak. Piosenka nosi tytuł Deszcz lub znana jest też pod tytułem I tak się trudno rozstać. Wykonywana, ja ją znam głównie w wykonaniu Ireny Santor. Być może były jeszcze jakieś inne wykonania, ale, ale to jest chyba takie najbardziej zapadające w pamięć. Z piosenką zetknęłam się po raz pierwszy, chyba tak naprawdę po raz pierwszy, gdy przegląd piosenki aktorskiej we Wrocławiu zlecił mi przygotowanie tej piosenki z okazji benefisu pani Aliny Janowskiej. Nie pamiętam już teraz niestety, który to był rok i jaki to był okrągły benefis, ale Doszło do skutku to wydarzenie w Teatrze Polskim we Wrocławiu. Pani Alina Janowska była obecna na sali i opowiedziano mi wtedy taką historię, że akurat ten utwór został wybrany, gdyż Gałczyński napisał ten utwór o pani Alinie. Nie mamy tutaj źródeł pewnych, ale są przesłanki, które <laughs> wskazują na to, że rzeczywiście mogła być ona bohaterką tego, tegoż utworu. Trzecia zwrotka jest szczególnie taka biograficzna, bo tam opowiedziany jest dokładnie taki mały życiorys, tak, że na początku przez trzy lata byłam w Łodzi, a teraz tutaj mam posadę w A W F. Wszystko jest bardzo, bardzo dokładnie opisane, więc zawsze właśnie wydawało się, że, że to musi opowiadać jakiejś konkretnej y, osobie. Y, Pani Alina Janowska <clears throat> głównie kojarzy mi się z moim teraz sąsiedztwem żoliborskim, bo chadzam tam czasem na spacery y, wzdłuż muru Cytadeli. I zawsze sobie spoglądam na jej dom i, i wspominam ciepło i filmy, i, i, i wojnę domową, którą moje dzieci też uwielbiają oglądać, co jest w ogóle dla mnie jakimś cudem, że to pokolenie <laughs> internetu i, i gier komputerowych potrafi się zachwycić takim fajnym kawałem dobrego serialu i, i fajnego kina. I no trudno rozstrzygnąć, czy rzeczywiście pani Alina jest bohaterką utworu, ale jest tam sporo o właśnie Żoliborzu, jego uroku, o tym, o tej ulicy, która wiedzie na Bielany, o topolach yy, i o światłach elektrycznych.
Ale powiedzmy, że to jest przede wszystkim piosenka o miłości. I yy, tak, o spotkaniach, takie, no ale jednak, jednak o te, to.
Ale właśnie, ale taka przewrotna, przewrotna. Mówiłam tobie już pięćdziesiąt kilka razy, żebyś już poszedł sobie. Przecież pada deszcz.
Y, ale trudno się rozstać. I tak się trudno rozstać, i tak się trudno rozstać. I, i, i rzeczywiście to, to opowieść o miłości, która rozgrywa się gdzieś w tym pięknym świecie Żoliborza, który był taki, taki inny, zwłaszcza wtedy, wtedy, w tamtej Warszawie, Warszawie czasa, czasów Gałczyńskiego, kiedy to miasto albo się odbudowuje gdzieś, albo jest brzydkie, albo jest naznaczone przez Hitlera i Stalina, albo...
Mhm. Mhm. Tak.
A tu ten Żoliborz jest taki trochę przedwojenny, ta, ta, ta zieleń, która wcześniej była mała, teraz urosła. I ja pamiętam taki moment, jak Taki pierwszy moment, kiedy świadomie jechałem na Żoliborz, mieszkałem w Śródmieściu i moja ciocia zabrała mnie do swojego, jechaliśmy chyba do jej narzeczonego, który potem był jej mężem. <clears throat> I w momencie, kiedy przekraczaliśmy wiadukt przy Dworcu Gdańskim, ciocia mówiła, wiesz, Żoliborz to najpiękniejsza dzielnica Warszawy. Tu jest tyle zieleni i takie piękne domy.
Mhm.
I pamiętam, bardzo do, dobrze to pamiętam, a miałem wtedy, nie jest pięć lat, może z sześć lat. I to, to jest naj, najwcześniej, naj, najwcześniejszy taki, najwcześniejsze wspomnienie z Żoliborza. Już potem wiedziałem, już, bo jak powie się coś takiemu pięciolatkowi, nie w takim, w takim trybie nieprzypuszczającym, tylko oznajmującym, to to już zostaje do końca życia. Nawet jakby ten Żoliborz był brzydki, to ja już wiem, że to jest najpiękniejsza dzielnica Warszawy i mi tak zostanie. <laughs>
Chociaż mój patriotyzm <laughs> dzielnicowy każe, każe mi y, jednak przyznać, że on, że on jest bardzo piękny. <laughs>
No tak, rzeczywiście ma bardzo takie atrakcyjne swoje fragmenty. Dzisiaj zresztą bardzo dobrze wyglądające, dobrze od, odrestaurowane i utrzymywane, no chociażby takie jak W S M, który jest znakomitym miejscem, znakomitym, no ale tutaj i tutaj wędrujemy sobie, ale jesteśmy nie tylko na Żoliborzu, bo A W F no to już jest, to już są Bielany, to jest, ale też tu cały czas ciążymy w kierunku tych Bielan, bo jak chodzimy po Żoliborzu w tej piosence, to ulicami, które wiodą w stronę Bielan.
Tak, tak, tak.
Ale osobista historia związana z Aliną Janowską jest tutaj intrygująca. Ja, ja, ja tego wcześniej nie wiedziałem, bo to tak.
Może, może to się kiedyś rozstrzygnie, czy aby na pewno.
Hmm.
Ja oczywiście nie chcę tutaj e, e, siać plotek, ale mówię, w jakich okolicznościach ten utwór e, przyszedł do mnie. E, i, i, i rzeczywiście było, było to ciekawe doświadczenie zaśpiewanie na, na benefisie e, pani Aliny, która była stałym widzem przeglądu piosenki aktorskiej we Wrocławiu. Naprawdę uczestniczyła we wszystkich wydarzeniach, była takim um, taki, te, te, takie wie, wieczne dziecko, chcące rzeczywiście zobaczyć wszystko, wszystkiego ciekawe, wszystkich nowości. Była bardzo blisko młodych y, twórców i, y, i młodych aktorów i, i, i przeżywała to. To było wspania- wspaniałe doświadczenie.
Ale w kontekście naszych, naszych opowieści o piosenkach, to też może jeszcze warto przypomnieć, że Alina Janowska wystąpiła w tym, w tym pierwszym powojennym filmie, o, o którym tu już opowiadaliśmy przy, przy okazji innej piosenki, czyli w Zakazanych Piosenkach.
Tak, tak, tak. No w ogóle taka postać niesamowita, bo i e, osoba, która e, Przeżyła powstanie i oglądałam wielokrotnie na Ninatece taki wywiad z panią Aliną na temat właśnie tych realiów powstańczych. No, nie, nie, nieprawdopodobny taki hart ducha i, i pogoda ducha. To, to imponujące, imponujące naprawdę.
No tak, ona zawsze niosła, ona zawsze niosła taką, no może nie zawsze, ale w, w, też w wielu filmach niosła, niosła ten taki, taki bardzo optymistyczny y, y, ładunek.
Taką, taką, to tak, taką siłę wewnętrzną, która nie pozwala się poddać.
Mhm. Mhm.
To, to, to fa- fantastyczne. I właśnie jak widywałam ją już jako starszą panią, y, taką zafascynowaną y, nowymi rzeczami, to właśnie też myślałam sobie o tym, ile ta osoba przeszła y, i jak wspaniale potrafi być nadal ciekawa i radosna. To, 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 to wspaniała rzecz. No ale tak jak mówiłam na początku, nie wiemy, domyślamy się tylko, że, że deszcz był napisany dla pani Aliny Janowskiej.